Wszystkim życzę spełnienia marzeń w nowym roku. Żeby nasza energia, ta pozytywna, którą my możemy kierować, można powiedzieć, gdzieś tam szukać ją można w muzyce, w filmach pozytywnych, w jakichś filmikach pozytywnych, komedijnych. My musimy szukać i tą energię naszą pozytywną kierować na nasze marzenia, które mają szybko i lekko spełniać się. Temu każdemu życzę trzymać się tej pozytywnej energii i kierować swoim życiem tak, jak chce się właśnie tobie. Temu w tym nowym roku myślę, że wszystko będzie w twoich rękach i że ty zaczniesz spełniać swoje marzenia. Mam nadzieję, że tak każdy teraz pomyśla i tak i będzie. Dzisiaj, dziewczyny, zobaczymy, w jakich ty jesteś energiach i ten rozkład jest twój. Zobaczymy. A może zaraz tak. Gdzieś tobie chce się takiego pozytywu, miłości, szczęścia, chociaż ty teraz siedzisz i tak możesz po prostu siedzieć i myśleć, a czy to realnie, możesz wspominać o jakimś związku, albo wspominać o mężczyźnie, który no kiedy on już pokaże, że ty jesteś dla niego taka cenna, która w takich energiach, gdzie żeby mężczyzna pokazał jednak, że jemu zależy na tobie, że ty jesteś tylko dla niego i że ty jesteś naprawdę dla niego takim priorytetem w jego życiu. Temu tu ty jesteś, można powiedzieć, w dobrych energiach, ale w takich, gdzie ty po prostu siedzisz na miejscu, ty nie idziesz do przodu, ty na razie od prostu, jak jest, tak jest. Odpuściłaś, można powiedzieć, sytuację. I jak będzie, tak będzie. Ale samo po sobie jesteś w dobrych energiach. Ja nie mogę powiedzieć, że ty czujesz się źle i wszystko. Po prostu może dużo myślisz o tym. Może tak zrobimy. Co będzie dalej między tobą i mężczyzną, ale jednak zrobimy tako, że rozłożę na 3 karty. Co będzie dalej między tobą i mężczyzną. I każdy wybierze swoją. Może tak najlepiej też energetyczne, też przeciągasz tą kartę, która do ciebie pasująca.
Dobra, pierwsza karta. Oj, mężczyzna <laughs> zły w energiach takich konfliktowych, gdzie chciałby tobie coś tam powiedzieć, że co? <laughs> Że co ty chciałby powiedzieć? No to mężczyzna zazdrosny i może dlatego jest taki zły gdzieś w jakichś sytuacjach. On reaguje, taka jego reakcja na to wszystko, co między wami się dzieje. I może on wstrzymuje po prostu w sobie to, bo tak naprawdę ja widzę, że on, ty jesteś dla niego taka kobieta, która sama sobie taka niezależna, stanowcza, która też planuje swoje życie i wie, jak to zrobić, która też lubi, żeby było tak, jak ona sobie poukładała, żeby to nie było tylko z niczego, raz, dwa i już. Tu ty zawsze idziesz do swojego celu. Jeśli ty chcesz tej miłości, ty dojdziesz do swojego celu. Nie zależy, czy miłości, czy finansowa niezależność, ty od sobie wiesz, czego ty chcesz i ty idziesz do tego. I mężczyzna w tobie widzi tą kobietę, z którą on by chciałby być i z której on nie może odpuścić. Po prostu ty zawsze jesteś w jego głowie, ty przyciągasz go. Nie może między wami jest jakaś sytuacja tutaj, jeśli on zły, znaczy gdzieś była rozmowa nie taka do końca prawidłowa z jego strony, można powiedzieć, bo on zły, ale ty czujesz się dobrze, ty w normalnych energiach. A on gdzieś troszeczkę zły na tą sytuację. Ale on tak i tak widzicie, że on chciałby z tobą być i on rozumie, że między wami jest ta przyciągania, ta miłość, bo jest to miłość i ona taka szczera i on w tobie widzi naprawdę tę kobietę, z której by mógłby ułożyć swoje życie. To nie prosto tak, że gdzieś macie między sobą te takie przyciągania. I tak jakby też rozumiesz, że z tobą nie będzie tak łatwo, że ty też doceniasz sama siebie, że ty w jego oczach taka, że ty możesz dać sama sobie radę, że ty i finansowo dajesz radę i zawsze jak coś gdzieś załatwić, to tak samo wszystko pozałatwiasz. I on rozumie, że takie uczucie, że on jak cię widzi i on rozumie, że nie tylko widzi wcale, że jak cię poznał, to on tak patrzy i rozumie, że tak jakby od zera zmieniło jego życie po prostu.
I on rozumie, że tu, co będzie dalej, no to taka sytuacja, że ty tak przewróciłaś jego życie, że tutaj każdy przeszedł transformację. Tak jakby on wcale przeszedł transformację taką, że u niego od mężczyzny, który możliwe podchodził do życia bardzo tak z lekkością, bardzo tak pod tym względem, że on nie martwił się o tym, co będzie jutro. On taki był chłopaczek, który sam po sobie żył, jakby jemu to pasowało i wszystko takiemu łatwo szło, można powiedzieć. A tu mężczyzna po prostu też z tego możliwego chłopaczka, możliwe mężczyzny, który inaczej myślał o życiu, no to teraz mężczyzna, który wie, że wszystko w jego rękach, że on umie kierować życiem, że on taki mężczyzna własny, który na przykład jeśli jego kobieta, to tylko jego kobieta i który lubi kierować, można powiedzieć, kierować. Ja nie wiem, czy kierować tutaj można tak powiedzieć, a taki, że lubię może, żeby kobieta pokazywała to, że on mężczyzna w związku, w rodzinie, chociaż mężczyzna ta zły teraz, taki, chociaż sam po sobie bardzo mądry, on w tej sytuacji, która między wami stworzyła się, można powiedzieć, on stał mężczyzną, który z jednej strony gdzieś tam w środku czuł się tym mężczyzną takim, ale w ten czas taki mądry, stabilny i chłodny. Chociaż sam po sobie może być tym chłodnym mężczyzną, ale może być tak, że ty z niego takiego i zrobiłaś z tym wszystkim. Ale u niego tak jakby z tego, co było, że on podchodził do życia całkiem inaczej, to teraz mężczyzna naprawdę na poważnie do tego podchodzi i on rozumie, że on nie chce tracić szansy z tego wszystkiego, co się dzieje między wami, żeby stracić te szanse i nie wykorzystać. On rozumie, że no, on ma uczucia, ale oni go męczą. On tak jakby teraz może i nie pokazywać swoje uczucia, a tak naprawdę bardzo chce. Chce już taki porozmawiać, pokazać swoje uczucia i powiedzieć, że jednak jemu chce się tej rozmowy, możliwe też, że powiedzieć jednak o swoich uczuciach. Tu mężczyzna nie mówił o swoich uczuciach, tutaj nikt nie wie. Ty możesz tylko domyślić się to, że ty mu podoba się. Ta on widzi tobie tą cenność, tą kobietę i ty tak jakby uczuwasz. Ale tu mężczyzna naprawdę chce pokazać swoje uczucia, może tak powiedzieć, że swoją miłość, ale takie zauroczenie więcej. I mężczyzna tu napisze, Napiszę. Na pewno, albo po prostu będzie taki szans, gdzie spotkać się i porozmawiać, ale to będzie taka fajna jakaś imprezka, impreza, spotkanie, gdzie po prostu takie fajne spędzanie czasu. Bo tak naprawdę to, że między wami teraz się dzieje taka sytuacja, gdzie mężczyzna jest zły, nie będę mówić, że obrażony, zły, i jego to też męczy. To nie jest tak, że jemu to łatwo, że to, co się dzieje między wami, ale tak naprawdę szans będzie, ale zaraz mężczyzna tak jakby zmiany w jego życiu, w twoim życiu przeprowadza się do tego, że mężczyzna staje takim dojrzałym mężczyzną, gdzie on wyniósł jakieś takie, możliwe swoje myślenia, zmienia całkiem i rozumie, że jak w twoją stronę działać i jak to lepiej zrobić. I tu jeszcze tylko można powiedzieć początek takiego związku, gdzie mężczyzna po prostu powoli zaczyna pokazywać swoje uczucia. Tu ja mówię, że tu nie ma takiej miłości, miłości, tylko pokazania na razie to, że chce się wykorzystać ten szans od ciebie, od niego, możliwe to, że wszechświat daje ten szans na dwójkę dla ciebie i dla niego, żeby wykorzystać, jednak żeby nie zostawić to wszystko tak, jak jest. I widzicie, naprawdę taką kobietę bardzo mądrą, intuitywną i możliwe tym ty go przyciągasz bardzo, że ty też jesteś taka tajemnicza. Dobra, kto wybrał kartę 2? O, mężczyzna przyciągający, taki, który wie też, czego chce od życia, wie, że on podoba się kobietom. Też taki, że chce cię zobaczyć, chce przyjechać, to nie zależy, jak on gdzieś obok, to po prostu on cię pragnie, on rozumie, że z tobą to nie jest tak łatwo, ty też jesteś taka kobieta z charakterem, gdzieś tam nie jest tak łatwo, żeby to wszystko, ale tu miłość. Mężczyzna naprawdę bardzo stabilny finansowo. Mężczyzna, który też wie, czego chce i tu wygląda taka, że sytuacja, że on chce pokazać swoją stabilność, że on może być stabilnym mężczyzną, że on może być z tobą, że on chce i on chce tego pokazywać. On rozumie, że on zły dlatego, że zły, może być zazdrosny, albo zły dlatego, że on musi udowodnić tobie, że jemu zależy na tobie, od jakoś tak. I on przez to zły, bo on nie chciał tego jakoś pokazywać, że więcej mężczyzna, który za nim biegają dziewczyny, który zawsze wiedział, że on jest najlepszy i on nie musiał może w życiu tak za dziewczynami gdzieś tam pokazywać swoje uczucia, czy jemu podoba się, jakoś tak starać się, nie. Tu mężczyzna, że za nim dziewczyny biega, a tu on pokazuje w twój kierunek, że on musi to robić. Ale on taki, że będzie to robić i pokaże, może powoli, to nie będzie tak szybko. On rozumie, że Tu ty jesteś taka więcej praktyczna kobieta, która tak jakby skierowana też finansowy kierunek i on rozumie, że żeby z tobą być, on musi też dobrze zarabiać, tak jakoś tu pokazano i on musi tobie to udowodnić, że on może tobie to dać, ale tak naprawdę on... Aha, ktoś od kogoś odeszedł. A kto od kogo odeszedł? Aha, mężczyzna. Tutaj wygląda to, że mężczyzna może, on rozumie, że ty finansowo bardzo też dobrze zarabiasz i on rozumie, że ty potrzebujesz jako kobieta finansowo niezależnego mężczyzny, który może dać tobie i pomóc, i zadbać o ciebie, i finansowo możliwe pomagać. I tu mężczyzna troszeczkę taki w szoku gdzieś tam był, dlatego że on z jednej strony i chce w twój kierunek działać, z tenże strony on po prostu myśli, jak to zrobić, bo on tak jakby odeszedł od ciebie. Chociaż teraz myślę, że... A czemu odeszedł? Dlatego, że on niepewny w tobie był, czy co będzie dalej między wami. O to jakoś tak. I dlatego on odeszedł. To tu wygląda tak, jak między wami tutaj idzie w związku transformacja całkowita. Tutaj naprawdę idzie taki koniec, jakby między wami tutaj możliwe nic nie ma, ale jak jest, to bardzo minimalna ikona, bardzo. To po prostu taki koniec wyszedł to, że mężczyzna jakby uciekł nie dlatego, że on nie chce z tobą być, a dlatego, że on nie jest pewny, czy da się ten związek wybudować, czy co będzie dalej. I on po prostu taki, no, szok. A czy jest sens tego wszystkiego? I to po prostu prowadziło go w całą transformację, dlatego że on odeszedł, a w tenże czas jemu też jest ciężko. No, że jednak nie ma między wami, może być, nie, tutaj tak jakby i kontaktu nie ma, a jak jest, no to bardzo minimalny. Tutaj idzie taka zmiana całkowitego tego życia. On z jednej strony widzi tobie kobietę idealną dla niego, po prostu kobieta, która pasuje dla niego, idealna. Ty świecisz jak słońce, ty zawsze pozytywna, energiczna, ty dajesz mu tą energię. I co będzie dalej? Mężczyzna nie chce odpuścić cię i on będzie po prostu, on tęskni. On rozumie, że dla niego, no to miłość, to mężczyzna tęskni za tobą, on rozumie, że on bez ciebie po prostu nie da rady. Tęsknota bardzo, miłość. Tu mężczyzna, powiem, że on pokazuje, że on naprawdę chce poważnego związku z tobą.
On rozumie, że ta miłość jednak taka szczera. Powiem tak, tutaj związek jak to był, ale w tenże czas mężczyzna coś możliwe wydarzy, jakaś sytuacja, jakaś rozmowa była i po prostu on odeszł, ale nie dlatego, że on nie chce z tobą być, a dlatego, że on po prostu nie był pewny, czy on na pewno chce z tobą być w przyszłości, czy wcale on nie widzi. Jakoś takie, że dla niego taki stres, strach był, czy na pewno on chce. On jakoś teraz przeszedł tą transformację, zmiany w życiu i on teraz rozumie, że ty dla niego jesteś idealna, że on tęskni za tym słońcem, za tym pozytywem od ciebie i on nie odpuści cię. Powiem tak, tęsknota bardzo mocna, no tu tak jakby albo bardzo minimalny kontakt, albo wcale jego nie ma. Tu będzie jeszcze na pewno, że on szybko będzie działać. To może być tak, że ty nie będziesz oczekiwała od niego, że on przyjedzie, napisze, zadzwoni, tak jakby znienacka. Ty już będziesz tak, że odpuściła go i już, no koniec to i koniec. Ale tak naprawdę on po prostu tylko znienacka i pojawi się w twoim życiu. I trzeci mężczyzna, co będzie dalej? Oj, mężczyzna tutaj bardzo długo myślał i coś zdecydował. Okej, a co? Plany. Jakieś bardzo mocne plany. Może być tak, że między wami albo kontakt minimalny, albo po prostu takie ograniczenie, że jest możliwość kontaktu, ale coś każdego ogranicza, albo jego, albo ciebie. Że nie macie takiej możliwości kontaktu. Tu tak wygląda, że idzie między wami tęsknota. Aha, ograniczenia. Ograniczenia w tym, że tu trzeba, żeby ktoś zrobił wybór. Bo ktoś może mieć rodzinę albo w związku. W związku ty jesteś. Tutaj wygląda tak, że kobieta może być w związku. Ale tak jakby uczucie, że robisz wybór. Tak jakby dwoje jesteście jedne na drugiego w złości. Tak jakby każdy gdzieś obrażony. Ktoś w związku, szybciej to, że na ciebie pokazuje, że ty jesteś w związku, dziewczyna. I ty z jednej strony wchodzisz w swoją energię innej. Tak jakby on widzi cię, kobieta, która bardzo taka i chłodna, i mądra, ale w związku on czemuś cię widzi. Albo obok ciebie kręcą się mężczyzny, albo po prostu ty masz stabilnego mężczyznę, ale w ten czas on ma uczucia do ciebie i że on rozumie, że no ja jej kocham i ja nie rozumiem dlaczego.
Co będzie dalej? No i jeszcze tak. Tu jeszcze idzie taka sytuacja, że to, że ty dla niego jesteś ważna, ale w tenże czas każdy gdzieś tam męczy się i że odległość, różnica może być w wieku, odległość w różnych państwach mieszkać. To, że może być różnica, ale tutaj w charakterze nie, tutaj więc taka różnica bardzo głęboka. To, że mężczyzna bardzo tęskni, bardzo cię pragnie i on rozumie, że oprócz ciebie on nikogo nie widzi. On czasami myśli, czy to na pewno tak może być, że ja nikogo nie chcę. No i tu tak pokazane, że możliwe, że ktoś jest w związku. Chce otworzyć się, chce napisać, chce jakiś taki szans otrzymać od ciebie, chce albo po prostu dać szans na ten związek, który jest między wami. Chociaż on rozumie, że tu ty jesteś zajęta, albo po prostu możesz być zajęta. Od jakoś tak, że gdzieś tam jest sytuacja, gdzie on mówi, że nie, ja po prostu muszę zmienić swoje życie całkowicie. Tu no, mężczyzna naprawdę planuje bardzo takie mocne plany. On raz, że już wie, jak zrobić tak, żeby ty byłaś jego. On rozumie, że może przyjechać do ciebie z prezentem, albo przyjdzie do ciebie z prezentem, z takim bardzo dużym prezentem, naprawdę. Z takim, który ty po prostu nie dasz, on nie da tobie szansy, możliwości odejścia od ciebie i on widzi to, że na tyle ty go przyciągasz, na tyle ty jesteś tak silna energetycznie, że po prostu ni jedna kobieta nie dała rady z nim, żeby tak jego przywiązać do siebie. On przez to jest bardzo zły, bo on cały czas o tobie myśli. Jego też to myślenie czasem po prostu męczy, bo on mówi, że ja po prostu już nie mogę, już tyle czasu przyciągasz bardzo seksualnie. Takie przyciąganie, że on czasami nie wierzy, że to tak możliwe, że przyciąganie mieć do kobiety. To, że może być odległość raz i może być kontakt przez internet. On widzi cię i mówi, że no nie, ona moja gwiazdeczka, która gdzieś tam świeci i ja ją tylko chcę. Tu mężczyzna chce związku z tobą, chce kontaktu takiego miłosnego, po prostu. Tu mężczyzna nastawiony na to, że on chce tobie coś podarować i pokazać to, że on naprawdę chce zmienić życie swoje i twoje, chociaż nastawiony bardzo tak poważnie, energetycznie, po swojemu i mówi, że ja nie poddaję się. I mówi, że ja zacznę działać. Tak, tu mężczyzna albo już może działać, bo tutaj taka szybka karta. Albo po prostu już pisze, może być, pokazuje swoje uczucia i ty możesz nie wierzyć w to, ale tu miłość i temu ty go bardzo przyciągasz, bardzo. On mówi, że na tyle ona kobieta, z której by ja na pewno chcę coś spróbować.